Jesteśmy już chyba na żywo. Witajcie moi drodzy. Dziękuję, że z nami jesteście, bądź później odtworzycie sobie to nagranie. Dzisiaj mam zaszczyt zaprosić Piotra Górszczaka. Ja tutaj muszę, wiecie, skorzystać ze, ze ściągi, bo słuchajcie, tyle tego jest, a o niczym co ważne nie chciałabym zapomnieć. Piotr jest dietetykiem, naturopatą, holistą, zajmuje się sprawami z zakresu dietetyki klinicznej, endokrynologii, chorób cywilizacyjnych, chorób przewlekłych, suplementacji funkcjonalnej, odwracania procesów chorobowych, oczyszczania organizmu. On po prostu wprowadza organizm w stan takiej homeostazy. Specjalizuje się również w wyzwaniach związanych z boreliozą, a w swojej takiej codziennej pracy wykorzystuje wiedzę z zakresu medycyny chińskiej, psychologii, psychopatologii, psychoterapii, fizyki kwantowej i bioenergoterapii. Także wow, jest tego sporo. Powiedzcie tylko proszę, czy dobrze nas słychać, dobrze mnie słychać, bo ja takie echo w tym momencie mam. Mam nadzieję, że, że tak. Piotr, zanim zacznę i tutaj, wiesz, podzielisz się ze swoją wiedzą na, na temat właśnie oczyszczania, bo taki jest dzisiejszy te-, temat naszego live'a. Chciałabym tak nawiązać trochę do swojej historii i zapytać Ciebie, skąd to się wzięło. Mianowicie parę lat temu miałam taką sytuację, że zdiagnozowano u mnie przewlekłe zapalenie tarczycy. A ponieważ byłam już po kilku konferencjach zdrowia, stwierdziłam, że zanim zacznę takie leczenie farmakologiczne, które było mi zalecane, przejdę sobie taki kilkumiesięczny, wtedy zajęło mi to ponad trzy, nawet około czterech miesięcy, proces oczyszczania. Chciałam po prostu zadbać o, o swoje jelita. O, Piotr, chyba teraz jak wyciszyłeś mikrofon, chyba jest, jest lepiej, nie ma tego echa. Więc będziemy tak pilnować swoich mikrofonów. Okej, czyli y, oczyściłam swój organizm, tak, odrobaczyłam się, nigdy wcześniej tego nie robiłam, pytałam mojej mamy, czy mnie kiedykolwiek odrobaczała jako dziecko, podobno nie. E, jakie było moje zdziwienie, albo bardziej chyba mojej lekarki endokrynolog, kiedy po tym, po tych kilku miesiącach oczyszczania moje wyniki były w normie, czyli nie wymagałam już w ogóle leczenia takiego farmakologicznego. I tu moje pytanie, Piotr, jak mogło się to zadziać, że ja działając bardziej w kierunku tu oczyszczenia jelit, mogłam poprawić stan swojej tarczycy?
Witam wszystkich bardzo serdecznie. Dziękuję, Wiolu, za zaproszenie. I odnosząc się od razu <clears throat> do Twojego pytania, no, trzeba byłoby tutaj po prostu od razu wspomnieć, z czego bierze się ten problem, a bierze się on właśnie z zanieczyszczenia organizmu i z niedożywienia organizmu. Więc jeżeli organizm jest zanieczyszczony, ma jakieś metale ciężkie, jest zakwaszony, no to ten organizm nie działa nam właściwie, tak? Wyobraźmy sobie, że na przykład mamy samochód i nie wymieniamy w nim po prostu żadnego filtra, nie wymieniamy oleju, więc to się nam po prostu wszystko tam w jakiś sposób zapycha i przez to organizm też nie wchłania składników odżywczych do swojego organizmu. Więc jeżeli my mamy zaburzone wchłanianie, mamy w jelitach gluten, mamy te metale ciężkie, to nawet jeżeli po prostu zdrowo się odżywiamy czy suplementujemy, no to to wchłanianie nie będzie po prostu właściwe, a codziennie potrzebujemy po prostu kilkadziesiąt składników odżywczych, żeby ten organizm funkcjonował poprawnie. Jeżeli na przykład budujemy dom i robimy zaprawę murarską i potrzebujemy tam cement, piasek, wodę, jakieś jeszcze inne składniki i na przykład jednego tylko zabraknie, no to nie będziemy w stanie zrobić tej zaprawy murarskiej, no nie zajdzie tam reakcja. A no zobaczcie, tutaj mamy kilka składników, a w organizmie potrzebujemy kilkadziesiąt, więc jeżeli zabraknie nam jakiegoś jednego, no to już jakaś reakcja nie zachodzi. Na przykład braknie nam cynku, spada nam odporność. Witaminy grupy B, no to układ nerwowy nam pada i tak dalej, i tak dalej. Więc no to jest wszystko ze sobą powiązane i to jest bardzo, bardzo po prostu istotne.
Piotr, a chciałabym Ciebie też zapytać, bo wiesz, czasami mówię znajomym o oczyszczaniu, tak, zadaję takie pytanie, czy się oczyszczałeś? I wiesz, ludzie robią takie wielkie oczy, co ja w ogóle mam na myśli? Więc jak tak krótko mógł przedstawić, łącznie z tym, jak to robić bezpiecznie, bo to chyba takie naj, najczęstsze, wiesz, wyzwanie, tak?
Mhm.
Okej, chcę się oczyszczać, ale w ogóle jak się za to zabrać?
E, tak, no bo oczyszczanie potocznie mówiąc polega na oczyszczaniu. Ja w swojej pracy rozdzielam to na takie dwa etapy, czyli oczyszczanie pod kątem zakwaszenia organizmu, detoksu, tych złogów wszystkich toksycznych, które są w organizmie. To jest pierwsze oczyszczanie i w ten sposób przygotowujemy organizm do oczyszczania drugiego, czyli oczyszczanie z patogenów, czyli mam tutaj na myśli pasożyty, wirusy, grzyby i bakterie. Więc ja to dzielę w tej mojej pracy na takie dwa etapy, z tego względu, że przy wybijaniu, pozbywaniu się tych patogenów, tak jak na wojnie, no to są organizmy w jakiś sposób tam żywe, szczególnie pasożyty, które no też do wspomnianego przeze mnie wcześniej wątku o odżywianiu, więc one żyją, też się odżywiają tym, co my, więc jeżeli mamy zaburzone wchłanianie i jeszcze mamy pasożyty, no to one nam jeszcze dodatkowo zjadają ten pokarm. No i jeżeli zabijamy te patogeny, to powstają z nich po prostu toksyny. Jeżeli mamy wcześniej już w organizmie obecne toksyny, no to tych toksyn jest dwa razy więcej i bardzo wtedy łatwo taką dolegliwość, znaczy dolegliwość, są to tak zwane herkse, czyli nagromadzenie toksyn w organizmie w takiej kuracji i po prostu mamy złe samopoczucie, dlatego ja to po prostu rozdzielam, gdzie pozbywamy się najpierw tych, tych toksyn i gdy organizm już jest czysty, wtedy dopiero wchodzimy w ten drugi stan, gdzie zabijamy, wybijamy po prostu te wszystkie patogeny.
A powiedz, Piotr, jakie mogą być objawy takie no, niepożądane może w trakcie oczyszczania, bo mówiłeś tutaj takie gorsze, słabsze samopoczucie, a czy jeszcze czegoś możemy się spodziewać, jeśli tak przez lata się nie oczyszczaliśmy?
To znaczy, pytasz o objawy już w trakcie jakiejś, w trakcie oczyszczania, czy jeszcze przed?
W trakcie oczyszczania, ale jak możesz też w trakcie, właśnie przed, zanim zaczniemy, tak, to czego możemy się spodziewać, jeśli tak przez lata się nie oczyszczaliśmy?
<laughs>
No u mnie się było tym tak przewlekłym zapaleniem tarczycy, częstymi bólami głowy, a co jeszcze może wywołać brak oczyszczania?
No dobrze, to okej, no to w takim razie zacznijmy najpierw od tego, dlaczego w ogóle warto się oczyszczać, czyli jakie mogą być objawy, czy jakieś dolegliwości, jakieś problemy związane z zanieczyszczeniem organizmu, czy też obecnością w nim patogenów. Więc mogą być to wszystkiego rodzaju bóle głowy, bóle migre-, migrenowe, choroby, w ogóle wszystkie związane z zanieczyszczeniem organizmu, to będą, mogą być też różnego rodzaju zatrucia, czyli wzdęcia, choroba leśniowskiego, leśniowskiego Crohna, jelito drażliwe, może być słaba odporność organizmu, wszelkiego rodzaju choroby autoagresywne, atopowe zapalenie skóry, Hashimoto, łuszczyca, egzemy, nawet cukrzyca, bolerioza, które są wynikiem obecności bakterii. Co tam jeszcze? Spadek energii, zmiana zachowania, nerwowość, rozdrażnienie, różnego rodzaju choroby psychiczne. Także to wszystko może być oznaką obecności albo no, zanieczyszczenia organizmu, albo po prostu patogenów w organizmie.
No to trochę nam tych chorób, wyzwań zdrowotnych wymieniłeś.
I to nie jest, to nie jest wszystko, bo to są takie najczęstsze, ale no jeżeli, no jeśli mamy samochód i on nie jest regularnie przeglądany, oczyszczany, wymieniony filtr, jak wcześniej wspomniałem, no to może stać się z tym naszym silnikiem wszystko, więc no trudno jest tutaj jednoznacznie powiedzieć, co może być przyczyną, dlatego jest teraz tak dużo wysyp takich chorób o niewiadomego pochodzenia. Nie wiadomo co, dlaczego, po co i pacjenci chodzą po prostu od jednego lekarza do drugiego, no i ciężko jest jakby zdiagnozować, no ale to jest właśnie przyczyna tego.
No to teraz powiedz nam, jak to zrobić bezpiecznie i czego możemy się spodziewać w trakcie takiego oczyszczania.
Mm, Okej, więc jeszcze tam wspomnę to twoje drugie pytanie, to było, co się może dziać, kiedy jesteśmy na takim oczyszczaniu. No właśnie, jeżeli na przykład pominiemy ten pierwszy etap, gdzie, w którym usuwamy te obecne toksyny i od razu wybijamy patogeny, no to wtedy może dojść do nagromadzenia tych toksyn, albo po prostu jeżeli kuracja jest dość szybka i albo nie stosujemy się też do wytycznych przy takim oczyszczaniu, to mogą się pojawiać bóle głowy, zawroty głowy, wysypki, nerwowość, jakiś szybki oddech, czy uczucie bezdechu, zatrucia, biegunki, stany podgorączkowe, czyli wszystko jest takiego związane ze stanem zatrucia organizmu, bo organizm nie jest w stanie na bieżąco tyle usunąć tych toksyn. I teraz jak to robić bezpiecznie? No to właśnie podzielić sobie na takie dwa etapy. Najpierw właśnie usunąć aktualne zanieczyszczenia, potem zająć się patogenami. I tutaj bardzo ważne jest też dieta, czyli wyeliminować gluten, wyeliminować nabiał, pić bardzo duże ilości wody. Co tam jeszcze? Przerwy w posiłkach ważne, żeby były przynajmniej trzygodzinne, żeby mógł się nam w organizmie włączyć ten wędrujący kompleks mioelektryczny. To jest taka sprzątaczka w organizmie, która przesył, prze, prze, przepycha nam w jelicie, jakby wszystko sprząta po pokarmie. Więc jeżeli my zjemy jakiś pokarm i za pół godziny, za godzinę znowu zjemy, to to jest sygnał do organizmu, że no nie ma sensu sprzątać, bo zaraz znowu zostanie to zabrudzone, więc no to jakby, tak powiem, się cały czas tam dopycha. Co jeszcze? Poza wodą i tym, co powiedziałem, ruch bardzo ważny jest. To nie musi być siłownia, tylko jakiś spacer, szybszy spacer, jakieś bieganie. Chodzi o to, żeby pobudzić układ limfatyczny, czyli tą pompę naszą, która będzie odpowiednio wszystko tam regulować w organizmie.
Jesteśmy tutaj na grupie, tak, Zdrowsi w sześćdziesiąt dni. Powiedz, dlaczego akurat takie pakiety tutaj wybraliśmy, tak? Dlaczego ty jako naturopata tymi produktami naturalnymi na co dzień pracujesz? Co w nich takiego jest i jak można to właśnie zrobić te sześćdziesiąt lub dziewięćdziesiąt dni, czy już tak bardziej na spokojnie?
Mhm. Więc w pakiecie Set Plus mamy tutaj fiber, fiber, który jest błonnikiem, zawiera frakcję błonnika rozpuszczalnego i nierozpuszczalnego. On będzie nam pomagał pozbywać się z jelita tych wszystkich, wszystkie metale ciężkie. Będzie nam sprzątał w tym jelicie ten błonnik. Chlorofil, który nie tylko będzie dostarczał nam tlen do organizmu, jednocześnie wybijał bakterie beztlenowe, dokładnie ten zielony, to będzie również, on działa jak gąbka, czyli przechodząc przez organizm, on będzie wchłaniał w sobie te właśnie toksyny, które będą powstawać albo już są i wyrzucał je na zewnątrz. Tutaj bardzo właśnie ważne jest, aby przy stosowaniu chlorofilu, jak i również przy fiberze, żeby pić dużo ilości wody, bo ta gąbka z tego chlorofilu, jeżeli ją po prostu nie wyrzucimy na zewnątrz, no to ona nam się z powrotem wyciśnie w tym organizmie i dojdzie do takiego wtórnego zakażenia czy zatrucia i to jest jeszcze gorsze niż gdyby po prostu nie pozbywać się tych toksyn. I czasami na przykład przy oczyszczaniu się chlorofilem mogą wychodzić jakieś wysypki na, na skórze. No jest to właśnie oznaka, że organizm wyrzuca dodatkowo jeszcze tą drogą, no bo nie jest w stanie normalną drogą to wyrzucić.
Ja, ja zauważyłam, że jak ktoś mało wody pije, to wtedy pojawiają się te wysypki. Więc sto trzydzieści mililitrów na kilogram masy ciała to jest takie naprawdę minimum z minimum i tu jeszcze woda, która w tym szkle będzie, a nie taka woda, która po prostu jest z plastiku.
Tak. Mhm. No dokładnie, to bardzo często przy takich dolegliwościach zatruciowych czy, czy wysypek w trakcie już oczyszczania, jeżeli zacznie, zacznie pić się więcej wody, dostarczy się więcej witaminy C do organizmu, która ma rolę już neutralizacji tych toksyn w samym organizmie, no to widać, że to się bardzo szybko normalizuje.
E, idąc dalej, mamy Borelis Pro, który jest odpowiedzialny za e, niszczenie właśnie patogenów. Dziękuję za prezentację, Wiolu. <laughs> I on będzie nam działał na wszystkie patogeny, czyli na pasożyty, na wirusy, na bakterie, na grzyby, więc nie będzie działał tak jak lek stricte kierunkowo na jednego konkretnego patogena, tylko na wszystko. Dlatego, no właśnie, jest to takie pewne niebezpieczeństwo, ale zarazem bardzo fajna rzecz w stosowaniu produktów naturalnych, że one działają nie kierunkowo, tylko bardzo szeroko, czyli taki spychacz jak pojedzie, to nam zgarnie wszystkie te patogeny, które mamy w organizmie. Jednocześnie jak zbiera wszystko, no to mm, tych toksyn, które będą się pojawiać w wybiciu tych patogenów, będzie bardzo dużo, dlatego ten pierwszy etap tego detoksu jest bardzo ważny. No i tutaj właśnie ten detoks, pakiet jest ukierunkowany w tych swoich składnikach i w ilości tych składników na to, żeby bardziej zdetoksykować ten organizm. No i ten Borelis, który będzie w podstawowej dawce wybijał te patogeny na razie tak bardzo stopniowo i powoli. Kolejną rzeczą jest ProSelect, który będzie miał za zadanie pomagać neutralizować te toksyny i przerabiać je w wątrobie. Będzie podnosił poziom glutationu w wątrobie, czyli będzie nam dawał też większą odporność. Borelis też nam zwiększa odporność poprzez mobilizację tam pęczków Peyera, tam jest też ośrodek, gdzie będzie nam zwiększać się odporność. Potem mamy kudzu, który jest też rewelacyjny pod kątem oczyszczania, układu krwionośnego, cholesterolu, ale przy takim oczyszczaniu, gdzie będą pojawiać się nam toksyny, tak jak wcześniej mówiłem, objawem takiego, czy minusem tej kuracji, jeżeli nie usuwamy na bieżąco toksyn, no to może być jakaś nerwowość, jakiś stres, więc to kudzu będzie eliminować. I on też jest wskazany właśnie przy, dla osób, które korzystają z jakichś używek, papierosów czy alkoholu, bo będzie ten stres, tą nerwowość nam eliminował. Spirulina, podobnie jak chlorofil, też jest genialna, jeśli chodzi o oczyszczenie właśnie organizmu pod kątem już tych metali ciężkich i zakwaszenia. I to chyba z tego pakietu mamy, mamy wszystko.
A jeszcze tak szybko, tak już na koniec zapytam, z twojego doświadczenia, lepiej tak w dwa miesiące czy w trzy lub od czego to zależy? Kto powinien się zdecydować na takie oczyszczenie szybsze, a, a kto jednak tak w dłuższym czasie?
Na pewno oczyszczanie szybsze jest dla osób, które chcą poczuć szybko efekt i chcą zobaczyć, że kuracja działa. Jeżeli stosuję takie kuracje mm, powolne, bo na przykład ktoś oczyszcza się pierwszy raz albo ma mnóstwo patogenów w organizmie, to ja wolę zrobić to powoli, żeby ta osoba nie miała żadnych dolegliwości, ale czasami wtedy słyszę, no ale ja nie odczuwam, że to działa. <laughs> Więc jeżeli chcesz odczuć, że to faktycznie działa i że jest jakiś efekt na twoim organizmie i jesteś na to gotowy, że mogą się pojawiać jakieś negatywne, chwilowe skutki tego oczyszczania szybszego, no to można iść szybszą drogą. Jeżeli to ma być spokojnie, no to lepiej wybrać tą dłuższą drogę. I tak powinno się taki detoks zrobić pod kątem oczyszczania z patogenów przynajmniej dwa miesiące, bo tam cykl życia niektórych patogenów jest dość długi, więc chodzi o to, żeby tam te formy przetrwalnikowe też pousuwać, więc dwa miesiące to jest minimum. No ja przeważnie stosuję właśnie dwa albo trzy miesiące takiej kuracji.
Także dzięki wielkie, Piotr, że podzieliłeś się tutaj swoim doświadczeniem. Jak możesz wycisz, bo znowu słyszę echo. <laughs> Także przeogromnie Ci dziękuję. Wiem, że masz ogromną praktykę również w działaniu biorezonansem, ponieważ to będzie no już na taki no dłuższą chwilę wywiad z Tobą, więc moi drodzy, zapraszam za jakieś dwa tygodnie, gdzie tutaj Piotr opowie nam, jak sprawdzać wydajność swoich organów, jak sprawdzać to, jakie patogeny są w naszym organizmie i nas obciążają i jak to w ogóle działa ten biorezonans. Także do zobaczenia wkrótce. Dzięki wielkie i powodzenia w oczyszczaniu. Ja również w nim biorę udział, bo raz do roku co najmniej powinniśmy tak zadbać o swój organizm. Powodzenia nam wszystkim.
Jeszcze jedną rzecz, jakbym mógł dodać, bo chyba o tym zapomniałem, a to może być dość istotne, że właśnie ten miesiąc, który jest teraz, czyli okres jesienno-zimowy, jest super pod kątem oczyszczania organizmu, bo toksyny właśnie, które się pojawiają przy tym oczyszczaniu, mogą mieć wpływ na przykład w okresie letnim na toksyny, które wyzwalają rośliny, czyli mogą się pojawiać jakieś alergie wziewne, więc no, lepiej zrobić to teraz, bo nie mamy z, z zewnątrz, aczkolwiek jeżeli będą teraz toksyny w postaci dymów palarnianych, no to, to też może być jakiś tam problem. Natomiast nie ma, nie ma tych wziewnych alergii, to jest super okres teraz, żeby no, zadbać o siebie. I ja tym dziękuję bardzo. <laughs>